Witajcie kochani, 15. film z serii Instalacja elektryczna, od czego zacząć i na co zwracać uwagę. Dzisiaj zajmiemy się tematem schodów. Zapraszam serdecznie do oglądania. Większość osób pewnie się zastanawia, co można takiego ciekawego powiedzieć o oświetleniu na schodach, ale myślę, że niektóre osoby będą zaskoczone tym, co usłyszą w tym filmie i skłoni ich ten film na pewno do jakichś tam przemyśleń. I choćby to miała być tylko jedna czy dwie osoby, to i tak uważam, że warto było ten film nagrać. Zacznijmy może od takiej najmniej oczywistej rzeczy, a mianowicie od tego, że klatka schodowa to jest bardzo dobre miejsce na to, aby tam zamontować oprawę awaryjną. Jest to takie światło, które w razie zaniku prądu pobiera prąd z akumulatora, automatycznie się załącza. I nie mówię tu o takich oprawach, które są montowane w jakichś tam budynkach użyteczności publicznej, ale teraz na rynku są naprawdę bardzo ładne już te oprawy i można sobie wybrać coś, co nam pasuje. Obecnie na rynku mamy bardzo duży wybór tych lamp i uważam, że już są w przystępnej cenie. Możemy wybierać pomiędzy różnych kształtów, kolorów, ale również sposobu ich montażu, czy mają być na ścianie, czy na suficie. A uwierzcie mi, że taka lampa naprawdę ułatwia życie w razie jakiejś tam awarii prądu. Zapala się ona automatycznie i daje nam możliwość poruszania się po domu bez konieczności szukania latarki. Teraz przejdźmy może do takich rzeczy bardziej oczywistych, chociaż może nie dla wszystkich, ale takich, które są bardzo istotne z punktu instalatora. Jest tak dużo różnych sposobów na oświetlenie schodów, że no niestety jeszcze na etapie projektowania instalacji elektrycznej musimy sobie wybrać, z którego sposobu chcemy korzystać. Czy to mają być jakieś paski LEDowe podświetlające stopnie, czy punkty świetlne umieszczone na ścianie też tylko do oświetlania samych stopni, czy oświetlenie jakieś tam górne montowane na suficie. Ale także musimy wiedzieć, czy to będzie oświetlenie na 230 V, czy oświetlenie 12-woltowe. Jeżeli 12-woltowe, to musimy się zastanowić, gdzie w takim wypadku będziemy musieli schować transformator. Ponieważ są punkty świetlne, które mają transformator taki mały, który się montuje za tym punktem świetlnym w puszce na ścianie, ale są też takie, gdzie transformator musi być jeden jakby główny i on gdzieś musi być ukryty. Ja uważam, że instalacja elektryczna powinna być dopasowana do nas, a nie najpierw wykonać instalację, a później dopasowywać się z oświetleniem do tego, co mamy wykonane. Weźcie też pod uwagę to, że korzystając z takiego oświetlenia wieczorem, a w szczególności w nocy, dobrze by było, aby to oświetlenie było przyjemne dla oka, żeby po prostu nie było zbyt mocne. Ale z drugiej strony, na przykład do sprzątania takich schodów, przydałoby się nam jakieś mocniejsze światło, w szczególności jeżeli na schodach nie mamy żadnego okna. Dlatego ja jestem zwolennikiem, aby wykonać sobie dwa typy oświetlenia. Jak ja to nazywam, jedno oświetlenie dzienne, drugie oświetlenie nocne. U siebie punkty świetlne oświetlające stopnie wykorzystuję jako oświetlenie nocne, ponieważ one bardzo słabe światło dają.
A jako oświetlenie dzienne wykorzystuję oprawę, którą mam umieszczoną na suficie. Przemyślcie sobie dobrze, jaki rodzaj oświetlenia będziecie chcieli wykorzystywać u siebie na schodach, ponieważ później zmiana tego będzie się po prostu dla nas łączyła z dodatkowymi kosztami. Dobrym przykładem jest oświetlenie kaskadowe, czyli takie, w którym punkty świetlne zapalają nam się w kolejności, zależnie od tego, czy idziemy do góry, czy schodzimy na dół. Film z takiego oświetlenia, z podłączenia takiego oświetlenia jest u mnie na kanale, możecie sobie odszukać. Jednak takie oświetlenie musi mieć doprowadzoną specjalną instalację elektryczną. Jeżeli tego nie zrobimy, też idzie takie oświetlenie zrobić, ale łączy się to z znacznie większym kosztem. I jeszcze jedną rzecz weźcie pod uwagę, to znaczy sposób uruchamiania tego oświetlenia. Czy mają być włączane zwykłymi standardowymi włącznikami, czy może czujką ruchu. W tym filmie to by było z mojej strony na tyle. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat oświetlenia na schodach, umieśćcie je w komentarzach, może to komuś innemu pomoże. Dzięki wielkie za dotrwanie do końca. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.